Yo, cześć, siemanko, witam was serdecznie w kąciku na kanale. Mam dla was flagową myszkę Endorfy LIV Plus Wireless. Zaciekawieni, zapraszam was do recenzji, prezentacji. Także co, lecimy. A więc tak, przedpremierowo od dzisiaj właśnie startuje przedsprzedaż, możecie myszkę zakupić troszeczkę taniej w przedsprzedaży. Mianowicie cena kształtuje się na poziomie 350 zł przedpremierowo. Po premierze, z tego co się dowiedziałem, cena owej myszki ma wynosić w okolicach 450 zł, mianowicie 449 zł. Także oczywiście warto zamówić w przedsprzedaży. Przejdźmy troszeczkę bardziej do danych technicznych. Jeżeli chodzi o samo opakowanie, jeżeli chodzi tutaj o markę Endorfy, mamy dosyć spójne te opakowania. Pociągając za niebieski kawałek materiału, wysuwa nam się całe opakowanie, a w samym pudełku znajdujemy, mamy tutaj przewód USB-C do samej myszki, jak i do samego doka, bo myszka jest oczywiście wyposażona w dok, który właśnie widzicie. Także tutaj mamy specjalny przewód z takimi właśnie zębami, które wchodzą i tak naprawdę usztywniają ten przewód jak nie w myszce, to właśnie w stacji dokującej. Dodatkowo w samym opakowaniu znajdujemy jeszcze dodatkowe ślizgacze PTFE, jak i holograficzną naklejkę Endorfy. To już chyba standard u nich. Ponadto sama myszka jest wyposażona właśnie w dock. Podpinamy tutaj z tyłu przewód USB-C dołączony do zestawu. W samym doku znajduje się też port USB-A, do którego mamy już od razu podpięty dongiel 2,4 GHz i samą myszkę możemy ładować bezprzewodowo. To jest totalny game changer, także ja się w tym sposobie ładowania zakochałem tak naprawdę. Testuję ją już jakiś czas tą myszkę i po prostu nigdy, ale to przenigdy jeszcze nie miałem sytuacji, żeby myszka mi się po prostu podczas gry rozładowała, ponieważ gdy oglądam sobie jakiś film albo robię coś po prostu luźnego, gdzie nie potrzebuję na razie myszki przy komputerze, odkładam sobie ją na stację dokującą i zawsze wiem, że taka myszka będzie naładowana na kolejną rozgrywkę. Ponadto sama myszka jest wyposażona w moduł Bluetooth, także możecie sobie zaoszczędzić troszeczkę właśnie baterii, przełączając właśnie w takowy tryb. Co do wagi samego gryzonia, stoi ona na poziomie 69 gramów. Nie jest to ultra lekka myszka, choć co do moich preferencji jest to idealna waga właśnie pod moją dłoń. Nie jest to za lekkie, czego tak naprawdę nie lubię w myszkach, bo troszeczkę słabiej je czuję, nie mogę ich tak naprawdę opanować. Tutaj 69 gramów jest naprawdę idealne. Wcześniej, przed dostaniem tej myszki, przesiadywałem na SteelSeriesie Prime Wireless, tak samo na G Pro. Były delikatnie za ciężkie, tam jest w okolicach 80 gramów, o ile dobrze kojarzę. Tutaj mamy właśnie 69, jest to idealne, trafione w punkt. Dla mnie, jak i myślę, że dla większości użytkowników. Sama myszka została wyposażona w topowy sensor PAW 3395 o rozdzielczości 26 000 dpi, co tak naprawdę pozwala nam osiągnąć niesamowite wyniki, tak samo jak parametr LOD, który możecie sobie w software'ze oczywiście zmienić z 1 na 2 mm. Choć tutaj wszystkim polecam zostawić go na 1 mm.
Co do samych przełączników, pod przyciskami znajdziemy przełączniki od Kailh, Kailh GM 8.0 o wytrzymałości 80 milionów kliknięć. Myślę, że nie zajedziecie tej myszki przez kolejne kilka lat. Przechodząc do samej baterii, sama myszka potrafi wytrzymać do 3-4 dni na pełnym podświetleniu, na ustawieniu pełnej wartości, oczywiście na 2,4 GHz. Nie przełączałem się osobiście sam na Bluetootha, zostawiłem to tak, jak powinno być, czyli na 2,4 GHz. Podświetlenia korzystałem, tak jak mówię, na full. No w sumie to, co jest, z tego się powinno korzystać. A biorąc pod uwagę to, że właśnie dostajemy stację dokującą, jest to totalnie zbędne, tak naprawdę dłuższy czas pracy na baterii. Według producenta sama bateria powinna starczyć na 160 godzin. Jeżeli chodzi o same wymiary gryzonia, jest to 126 cm na 65,7 i wysokość 39,3 mm, co sprawia, że ta myszka idealnie leży, u mnie przynajmniej, w palm gripie. Mamy tutaj całą myszkę objętą tak naprawdę idealnie. Sprawdzi się też chwyt claw, co w sumie widzicie na przebitkach. Także myślę, że standardowe dłonie powinny idealnie leżeć na tej myszce. Jeżeli chodzi tutaj o jakość wykonania, leży ona na wysokim poziomie. Endorfy przyzwyczaiło już nas do wysokiej klasy produktów. Nie inaczej jest w tym przypadku. Sama myszka wydawać by się mogła delikatnie krucha i tak dalej, lecz na szczęście tak nie jest. Jest ona wykonana z bardzo fajnego i dosyć twardego plastiku, choć przyciskając tutaj niektóre z tych segmentów delikatnie się to ugina. Jeżeli chodzi o same kliki, nie występuje tutaj za duży ruch lewo-prawo, jak i tak naprawdę góra-dół. Także mamy tutaj od razu aktywację po wciśnięciu przycisku, co tak naprawdę jest dość ważne w myszkach gamingowych. Do samej myszki dostajemy również aplikację od Endorfy, w której możemy sobie zmienić jak i DPI zmieniane poprzez przycisk na myszce, jak i właśnie poziom LOD oraz samo podświetlenie. Jeżeli chodzi o scrolla, chodzi on tutaj z wyczuwalnymi progami aktywacji, lecz nie są to tak twarde progi, by podczas szybkiego ruchu je odczuwać jakoś bardzo. Jednym to podpasuje, drudzy będą totalnym przeciwnikiem właśnie tego typu scrolla. Jeżeli chodzi o głośność kliku, za momencik zrobimy sobie sound test, także przejdźmy do sound testu. Podsumowując, myszka Endorfy LIV Plus Wireless jest naprawdę godnym polecenia gryzoniem w przedziale cenowym, tak jak mówię. Przed premierą mamy 350, po premierze 450. Podejrzewam, że po jakimś czasie cena się unormuje w okolicach tam weźmy tych 400-350 zł, tak podejrzewam. Czyli będzie to konkurent troszeczkę G Pro tej pierwszej generacji, tak samo właśnie SteelSeriesa Prima Wireless. Tą myszkę naprawdę mogę z czystym sumieniem polecić każdemu, kto szuka lżejszej myszki od konkurencji właśnie w postaci wcześniej wymienionych myszek, bo jest naprawdę lżejsza i jest to mega odczuwalne. Także jeżeli ktoś szuka myszki nowej, godnej polecenia, zachęcam jak najbardziej do zakupu Endorfy LIV Plus Wireless.